Dzisiaj zapraszam na spacer do nieczynnego kamieniołomu w Kozach, najludniejszej wsi w Polsce. Kamieniołom powstał na początku XX wieku i był eksploatowany aż do początku lat 90. tegoż wieku. W okresie międzywojennym wybudowano tu nawet kolejkę linową o długości 2,5 km, aby dostarczać urobek. Zatrudnionych było aż 280 osób. Można tu zobaczyć cienkie i drobne warstwy piaskowca. Co prawda występują one w całych Karpatach, ale tylko w Kozach są tak pięknie odsłonięte. To unikatowe miejsce nie tylko w Polsce, ale w całej Europie. I to jest chyba najważniejsze. W skład warstw wchodzi piryt, powszechnie zwany złotem głupców. Ciekawostką jest to, jeżeli stukniemy młotkiem w taką warstwę, wówczas poczujemy zapach siarki. Kamieniołom przyciąga wiele osób, nie tylko ze względu na swoją urodę geologiczną, ale przede wszystkim zachwyca widokami i szeroką panoramą w kierunku północnym. Obecnie to znane i lubiane tereny rekreacyjne.